Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу ішли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоби коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу <clears throat> не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від всього свого майна, не може бути моїм учнем. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, drogi bracia i siostry, czcigodni nasi parafianie, umiłowane Boże dzieci. Ewangelia, jaka dzisiaj przeznaczona na niedzielną mszę świętą, czternasty rozdział Świętego Łukasza, mówi nam o takich przynajmniej dwóch ważnych sprawach, jakie możemy zwrócić uwagę na nich. Po pierwsze, <clears throat> численні натовпи йшли za Jezusem. Iść za Panem Jezusem to jest najprawilniejszy naprzemiak, jaki może być w naszym życiu. Iść za Panem Jezusem. Często my mówimy, na przykład, i to dobrze mówimy, w życiu rodzinnym, podróżnym życiu małżeńskim, czy gdzieś w pracy, czy w znajomstwie, w drużbie jakiejś, w przyjaźni, żeby my byli jeden koło drugiego, i ty obok siebie, plicz o plicz mówimy. I to jest prawidłowo, bo wtedy wiemy, że ten człowiek jest z nami. I też prawidłowo, kiedy my mówimy, że my zawsze jesteśmy z Bogiem. To tak obrazno, że my z jednej strony, Pan Bóg z drugiej strony. Ale żeby być takim wpewnionym, takim uwiernym w życiu, to trzeba iść śladami Pana Jezusa. Czyli puścić Pana Jezusa do przodu i tam, gdzie On stawia swoje kroki, iść tymi samymi śladami. I to jest najpewniejsza droga naszego życia. Iść za Panem Jezusem. Potem słyszymy, jak ewangelista mówi słowa Chrystusa. Kto nie znienawidzi swego baćka, materi, drużyny, dzieci, kto znienawidzi, ten właśnie nie może być moim uczniem. To słowo jakoś trudno jest z oryginalnego tekstu przetłumaczyć, ale kiedy czytamy <clears throat> opis Adama i Ewy w raju i kiedy Bóg powiedział im, że mogą spożywać owoce z każdego drzewa, ale z tego jednego drzewa nie mogą spożywać owoców. Z drzewa poznania dobra i zła.
I tam jest właśnie napisane, że oni odwrócili swój wzrok. Poczęli dywitися w drugim напрямку. To jest jakby w nietocznym перекладі зненавидіти, тобто поміняти точку зору. Jeżeli my nie zmienimy tej точки зору z naszych ojca, matki, dzieci, drużyny, czy tam majno nasze, to wszystko, co posiadamy, Pan Jezus mówi, nie możecie być moimi uczniami. To tak jakby my coś robili w życiu, to czego nie lubimy i pracujemy, ale myślimy o czymś innym. Idziemy do jednej pracy, ale myślimy, żeby zrobić wszystko, żeby pójść na drugą robotę, bo ta robota nam nie pasuje, bo to nam nie podoba się. I to jest właśnie to znienawidzenie. To jest ten moment, kiedy człowiek jest w jednej sytuacji, a myśli o drugiej. My nieraz mówimy, że nawet na mszy świętej jesteśmy, gdzieś uwaga nasza ucieknie, tak? Zmienia się myśl, nasza fantazja, nasza ujawa, nasz pomyslunek, zmienia się jakaś toczka zoru w dany moment, na chwilę. I Pan Jezus mówi, jeżeli wy nie odwrócicie się w swoim spojrzeniu z waszych najbliższych, z tego, co macie, nie odwrócicie się do mnie, to nie możecie być moimi uczniami, bo trzeba zawsze na pierwszym miejscu stawiać Pana Boga, stawiać Królestwo Boże, patrzeć zawsze w stronę nieba, żeby po prostu iść za kim, trzeba za nim patrzeć. Nie można na przykład <clears throat> oglądać się po stronach i toczno stawiać nogi na śladach Pana Jezusa. My kiedyś na takiej młodzieżnej oazie, kiedy prowadzili oazę dla dzieci w ruchu Światło Życia i robimy takie trenirowki czasem, taka jakby no, w widzie zabawy. Ktoś idzie pierwszy, a drugi, kto idzie za nim, powinien rozglądać się po stronach i starać się iść krok w krok za nimi. I jest taki moment, że ten pierwszy człowiek, tam jakiś chłopiec, dziewczyna, oni w jednym momencie powracają gdzieś tam i idą w drugą stronę, a ten, co szedł za nimi, poszedł dalej. I potem jest taki moment, ile czasu on będzie szedł, że aż się zobaczy, nie? I jest tak, że idzie tam pół minuty, minutkę idzie i rozgląda się i patrzy się, że nie ma tego pierwszego. A ten pierwszy gdzieś tam, że z boku. No i dzieci śmieją się, klaskają tam, no program wygrał, to, to zabawa. Ale to jest taki moment wniematelności, że ty idziesz przez życie, idziesz przez ten świat i czasem rozglądasz się. Tak, to chata, to maszyna, to zarobitek, to znajomy, to druzi, to gdzieś tam spotkanie, зустріч taka inna.
I w pewnym momencie patrzysz się, gdzieś Pana Jezusa nie ma. Człowiek wierzący, katolik, praktykujący i patrzysz się gdzieś w prawo, w lewo, gdzieś Pan Jezus schował się. Tak? Poterała się wнимательność. I to dzisiaj Pan Jezus mówi, jeżeli my tylko zakotwiczone, zapatrzone w jedną stronę, to może być tak, że Pan Jezus gdzieś tam no, ucieknie nam. Nie chociaż потеряли Boga. I jak to jest ważne, żeby my mogli obmyślić, tak? Być zawsze świadomi, tak jak Pan Jezus dzisiaj mówi, jeden człowiek buduje dom i musi popatrzeć naprzód, planirowka. Tak, mówimy, że my jeszcze nie wiemy, jak to będzie, bo do jutra trzeba dożyć, nie wiemy, jak ta strojka wyjdzie, ta budowa i tak dalej, ale my już planujemy naprzód, patrzymy w tamtą stronę, gdzie jeszcze jej nie ma. Tak? Jutrzejszego dnia nie ma, ale my już patrzymy, jak będzie jutro, jak zawtrasznia robota pójdzie, jak jakaś tam sprawa. Już patrzymy naprzód. I Pan Jezus mówi, żeby my tak patrzyli na Królestwo Boże, którego tutaj na ziemi ciężko nam zobaczyć, chociaż jest Bóg z nami, tam gdzie jest Pan Bóg, tam jest Królestwo Boże. Ale tak po ludzku trudno nam to zrozumieć i my przez wiarę, przez sakramenty święte patrzymy w stronę nieba i już widzimy ta cel, meta, już widzimy, gdzie jest to niebo. Tak samo, kiedy mamy zmagać się, tak? Takie srażenie ma być między dobrem i złem. Pan Jezus mówi, kiedy idzie przeciwnik ze swoim wojskiem, trzeba pomyśleć, czy ja dam radę jego zwyciężyć. I wtedy idzie i umawia się za te usłowia pokoju, miru. I tak my właśnie musimy zobaczyć, czy ja dam radę, czy ja mam tylu sił, żeby oprócz Pana Boga zajmować się jeszcze czymś drugim. Czy ja mogę tak po ludzku mieć na to czas, zdrowie, siły, tak, jeżeli ja chcę zajmować się drugimi rzeczami. I właśnie Pan Jezus mówi, kto nie wydreczecie, kto nie wyrzeknie się swojego majna, tego wszystkiego, co on ma, nie może być moim uczniem. Bo prawda jest taka, że to, co my mamy, to wszystko jest od Pana Boga. I nasze życie, i nasza rodzina, i mąż, i żona, i dzieci, i wszystko, co jest w domu, i koło domu, to wszystko jest darem Bożym. Jeżeli my mówimy tak, to jest nasza chata, to jest tam nasza maszyna, to nasz zabor, to nasz gorod, no niby prawilno, Ale nas nie będzie i to ten gorod czyj będzie, tak? Czyli to jest tylko nasze, dlatego że my tak sobie mówimy, tak my staramy się w życiu, pracujemy, chcemy być zaradni, ale to jest nasze tylko do tej pory, kiedy my tutaj na tej ziemi jesteśmy. Potem to już jest nie nasze. Po nas to już zrobią z tym wszystkim to, co będą chcieli i nikt nie będzie się pytał. Ja ile razy jako kaplan odprawiałem nabożeństwa pogrzebowe, tak, pochoron, za dwadzieścia parę lat. Ja jeszcze na żadnym pochoronie nie słyszałem, nie widziałem, żeby ktoś podszedł do zmarłego, do trumny i spytał się tam, tato, mamo, dziadziu, babciu, co wy chcecie, co zrobicie, co zrobicie z waszą chatą? Jeszcze ni razu nie widziałem. Nikt nikogo nie pyta się, zrobią to, co będą chcieli. I to, co my mówimy moje, to jest tylko moje, bo no tak nam zdaje i tak niby to dzisiaj jest. Ale już dzieci myślą, co będą robić z tą chatą, że wnuki sobie myślą, co tam będzie, tak? Jak kiedyś, może ja już mówiłem, z lwowskiego kościoła tam jeden mnie opowiadał, taki kleryk, że przyjechali do babci, do dziadzia na dzień narodzenia, no i tak wnuki przywieźli tort, tam dziaduszkowi dziewięćdziesiąt roków, no i tam pozaswiecił on te świeczki, все, i каже, no dziadek, dawaj, каже, nabieraj воздуху, będziesz dmuchał świeczki. No i dziadzio tak nabrał воздуху, jak wczychnął, to всі свічки zaraz pogasилися. I один z wnuków каже, no nie skoro буде nasza kwartira. Tak, тобто дідушка ще потягне довго. I to jest tylko do tego momentu, kiedy my na tym świecie, a potem один щелчок, один podpis, notariusz i все, Bóg zna, де воно піде. I Pan Jezus mówi, jeśli ty myślisz, że to wszystko twoje, ale ty możesz tego wyrzec się, powiedzieć, Panie Boże, moje, nie moje, ale Twoja wola jest pierwsza, to dopiero możesz być moim uczniem. Dopiero możesz być moim uczniem. I to nam się przydaje wszędzie. Na przykład w rodzinie, w małżeństwie, tak? Czy w kapłaństwie my jako księża, kaplani. Jeżeli my nie będziemy razem coś wspólnie robić, tak? Wyszł, wyszła za mąż, tam odróżył się. I nie to ja robię to, a ty robisz to. Nie, dawaj siadam, подумаємо разом. А, що купляємо, як купляємо, що до хати треба. Wszystko razem. I już nie ma tam, że bo to moje, bo to twoje. Jeżeli my wyrzekamy się tego, to wtedy rodzina jest mocna. Wtedy to jest jedność.
Tak, i to jest prawidłowe, żeby my też na przykład w kościele tak samo radzili się, czy księża ze sobą, czy tam ludzie. Tak my kiedyś, pamiętam, przyjechali kaplani do nas w gości, tam do nas do domu, do mamy. No i tak coś rozmawiamy i jeden ksiądz taki trochę starszy każe, no bo pani to, że tam chodzi do kościoła, syn kaplanem, powiedzcie, co w kościele tak, a co nie tak, żeby my wiedzieli, jak robić. No i dla mnie to było takie z jednej strony troszkę удивительне, takie dziwne, a z drugiej strony tak myślę, że to jest jednak prawda. To jest prawda, ale to jest moje osobiste takie, tak, subiektywne. I my tam rozmawiamy i ten ksiądz pyta się mamy, no wy starsza żinka, no skażcie, co w kościele dzieli tam ludzi? I mama każe, no kiedyś byli te balustrady, romanika, takie тут sztachety były, że można było przyjść, uklęknąć do komunii, romanika, tak mówię, balustrady, romanika, na chorach zaraz je można sobie podywitися, balustrady. I mama każe, kiedyś to była jedyna rzecz, która dzieliła księży od ludzi. Jedyna rzecz. A teraz zabrali balustrady i все dzieli księdzy. От я, каже, свому кажу, роби так, він не хоче. Каже, от люди нарікають, він не слухає. Каже, балакай голосніше, він тихо балакає. Каже, колись тільки балюстрада ділила ксьондзів. А тепер, каже, все інакше. Їм, каже, то вони роблять то. Ну, мама має право, бо має сина каплана і wie, як то є. І то є правда. Чому? Бо ми не вижикаємося, бо я собі думаю, о, я вже ксьондз, так, важний Лаврентій, я собі знаю, як робити. А то, вибачте, дулі з маком. Trzeba może podejść, spytać ludzi, zapytać tego czy drugiego, czy pójść do was, сказać, babciu, wy dobrze czujecie, що я кажу, чи ближче. No ale ksiądz герой, ksiądz гордий, де він піде, Лаврентій, він же ж собі балакає, як хоче. То є тільки приклад, щоб ми зрозуміли, Пан Єсус mówi, відректися, так, wyrzec się, spytać się ludzi, zapytaj. Zdejmij koroну, іди спитай się. I jak to jest ważne, żeby my wszędzie, w rodzinie, w domu, <clears throat> w szkole, na robocie, w bolnicy, nie wiem, w dzierżawie, tak? Żeby my umieli wyrzekać się tego majna, bo to moje, to nie jest twoje, to Pan Bóg podarował. I jeżeli my wyrzekamy się, to my wtedy mówimy, Panie Boże, a co robić z Twoim świtem, z Twoim Kościołem, z Twojeju siemieją, tak? Bo moja rodzina to Twoja rodzina. Jakby Ty mnie nie dał tej żony, męża, dzieci, to by ja nic nie miał. Co robić z Twoim? I wtedy Pan Bóg mówi, możesz być moim uczniem. Starajmy się, żeby my byli uczniami Pana Jezusa i zawsze tą Bożą wolę pełnili, a kiedyś za to otrzymamy nagrodę życia wiecznego w niebie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
I w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca pierworodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg Boga światłości światłości, Boga Boga prawdziwego, niestworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba. Sprawą Ducha Świętego ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jako zgodnie Pismu. Przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów. Oczekuję wskrzeszenia.